I tutaj będziemy sobie podłączać, aby mobilnie zasilać. Siemanko, ja jestem Marsos, witam was w kolejnym filmie ze świńskich opowieści, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić, no, akumulatorownię, którą sobie kopaliśmy pomieszczenia na poprzednim streamku. Od razu chcę wam powiedzieć, że na streamie działo się dużo fajnych rzeczy. Był to podaży stream o 10 i wiem, że polubiliście te. I zaraz co i grałem sobie poza odcinkami i zrobiłem sobie wiertło oraz plecaczek, które możemy sobie trzymać jakieś patyczki albo coś. Zresztą ma fajną animację chowania, tak mamy jakby na plecach, oraz zrobiłem sobie backpack, który będzie nam służyć, aby mobilnie zasilać wiertło. A to wiertło jest naprawdę fajne. I teraz zrobiłem sobie kilka rzeczy, które mogą się nam sprzedać do zrobienia naszej akumulatorowni, więc weźmy sobie na przykład te rzeczy, które nam będą potrzebne. Te backpacki dajmy sobie, o, na przykład tutaj. Weźmy sobie także to jest fajne, że możemy dzięki temu sobie regulować co gdzie jakby ładujemy. Czy chcemy dać tylko na ładowanie, czy chcemy na przykład dać na coś innego. Dobra, weźmy sobie, zróbmy sobie troszeczkę tego jakichś dźwigni, bo dźwignie się bardzo sprzedają. Tutaj już widzimy nasz backpack się, możemy sobie zrobić tyle z tego co wiem. O, też troszeczkę tych dźwigni, tabliczek, żeby sobie opisać, co jest do czego. Wiem, że mógłbym sobie zapamiętać, ale to jakby ładnie będzie wyglądało, jak będzie wszystko pięknie opisane. Dobra, to niech będzie tak. Tabliczki, tabliczki. Okej. I też możecie pisać, jakie modziki byście chcieli, abym właśnie dodał do naszego modpacka. Tak, tutaj oczywiście zrobimy sobie sterówkę, tutaj będzie oczywiście, o, patrzcie jak to idzie fajnie szybko. W sumie to idzie to tak jak żelaznym, też chcę sobie to kiedyś upgrade'ować i tutaj można sobie diamentowe ostrze zrobić. Teraz wam tutaj pokażę, o, coś takiego, tylko potrzebujemy tego, to się robi w jakiejś maszynie, tylko teraz już nie pamiętam jakiej. Żeby sobie zrobić takie, to potrzebujemy Energy Crystal. Energy Crystal też się jakoś tam robi, tylko teraz nie wiem dokładnie jak. Na pewno ten odcinek będzie troszeczkę pocięty. Dobra, fajnie, idzie szybciutko. To sobie może też da się jeszcze z tego piłę zrobić. Zamiast siekierki będziemy mieć piłę łańcuchową. Może jakieś okno co tu walniemy albo coś, gdzie będziemy mogli oczywiście sterować wszystkim. Okej, więc może się spotkamy, jak to sobie wykopię.
Tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Okej, jesteśmy po cięciu. Mamy przygotowane kurka wodna kratkę, którą będziemy sobie operować naszymi machinami. To sobie nie będzie o tak na przykład. I tutaj będziemy sobie podłączać. Że kiedy tutaj zrobimy lampę, że jak się ładuje, to się pali, a jak się nie ładuje, to się nie pali. Albo jakoś się pali na czerwono. To jest wszystko jeszcze do ogarnięcia. Dobra, może najpierw przenieśmy sobie tutaj, chcę zrobić kiedy sobie generator, więc też zaraz sobie szybko wykopmy coś. O, na razie generator zróbmy sobie gdzieś w tym miejscu. Tam kiedyś chcę zrobić reaktor atomowy. O, zaraz możemy sobie reaktor, generator, a nie reaktor dać sobie na razie w tym miejscu. No i co? Dać sobie nasze w cudzysłowie mobilne środki energii. I może postawmy sobie tak, o, takie dwie te są, tak jak mamy w tych dużych takich, tych filmach niektórych. Chcę to obrócić. O, pyk. I to nie będzie na przykład, to niech może niech idzie kolejny rząd. No. Mamy ładowanie zrobione. To teraz przydałoby się ten kabel podprowadzić. Jakby to tutaj właściwie zrobić. O, nie będzie o... Niech będzie o... Kurde, zbagowałem się. Niech będzie o w ten sposób. I to niech będzie szło tak. O to niech może, niech będzie sobie od dołu szło tak. Już mamy pięknie zrobione. Tak. W sumie o jeszcze jedno w dół bym to zrobił, aby wszystko było fajnie zakryte. Tak kiedyś będziemy musieli to wyremontować, to na jakimś live albo na jakimś odcinku sobie to się to wszystko odnowi. Żeby jakieś fajne kafelki albo coś nam, albo sobie tak na biało zrobimy. To jest moje wietło.